Oj, długi czas nie było nas przy tej gierce. Lecimy dalej, moi drodzy. Witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Archi i trzeci odcinek z Ori, bo stoimy w miejscu generalnie. Kurna, gdzie ja jestem? Aż sam nie wiem. 7%. A tu. To było się ciężko dostać. Pamiętam. Tego jeszcze nie rozwalę. To myślę, że jedziemy na prawo, nie? Tak sądzę. Ale to drzewo na serio jest ładne. Gęsty las. Ale klimacik ładny taki. Nie, tam się nie dostaniemy. Tu idziemy. Dobra. Generalnie, co ja mogę opowiedzieć ciekawego? Cały dzień praktycznie mnie nie było w domu. Także no. Jeśli ktoś bardzo jest ciekawy, to na Discordzie pisałem, co i jak było. Ale generalnie no to miałem malutki wypadeczek przez śnieg, którego do tej pory nienawidzę. To jest najgorsze, co istnieje. Śnieg. Nienawidzę śniegu, będąc szczerym. Nienawidzę. Nie, nie będę tam. Znaczy mam chodzenie po ścianie, so mogę tam bezpiecznie zejść. Nienawidzę śniegu, ja naprawdę okropnie nienawidzę śniegu. Bardzo nienawidzę śniegu. Śnieg jest dla mnie bardzo takim irytującą materią. W sensie rozumiecie chyba. Co to jest? Nie wiem. W sensie to jest to coś, co zawsze, ale to zawsze sprawi, że coś ci się musi stać. No i mi się stało i byłem w... To teraz se możecie dopowiedzieć, coś jest, co, gdzie mogłem być przez śnieg. Generalnie się wywaliłem na schodach. No, no, no i na tym polega całość. Po czym straciłem na pewien czas wzrok. <laughs> Ciekawa historia, nie? Przewróciłeś się, po czym straciłeś wzrok. No nie no, super. Nie masz o czym odpowiadać, Archi. Beka trochę. Ale no tak, tak, tak było, nie? No niestety.
A, tu nie mogę przejść, dobra. No i to taka sytuacja, nie? <clears throat> No ale na szczęście tam nic poważnego, w sensie nic poważnego, no po prostu nic w ogóle, po prostu nic mi się takiego nie stało, tyle, że po prostu przez pewien czas, przez jakieś 4 minuty wtedy nie widziałem, nie? Ciekawa sytuacja. Nigdy do tej pory nie miałem okazji nie widzieć. Nie z własnej woli, w sensie nie zamykając oczu. Kurna. Także ciekawie dla mnie. Kurna. Pyk, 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 pyk. O. <laughs> Kurna. Nie no, nie umiem. Nie umiem platformówek, ale naprawdę przy Ori bawi się świetnie. Uważam, że to jest bardzo dobra gra i nie wiem, po prostu czuję satysfakcję człowiek jakąś taką dziwną z nagrywania tej gry. Taką aż przesadną, nie wiem skąd ona jest taka mocna, ale po prostu tą grę nagrywa się przyjemnie. Pyk, pyk, pyk. No i super. Pyk, pyk, pyk. Serio? Jakie to uciążliwe, no. <laughs> Jaki ze mnie lamus. Typy. Ja nie umiem grać w tą gierę. Bardziej niż myślałem, nie umiem grać w tą gierę. Mówią na mnie typy niestworzone. <laughs> Dobra, może nie będę zaczynał. Pyk. A jednak umiem grać w tą grę. Jako tako. Co tam jest? Raczej się nie da. O nie, najgorzej. Wpakowałem się w bagno. Pyk, pyk. Ej, ale przynajmniej z tego ładnie leci ten. O, i pyk. No i super. A tu znowu to samo. Nie mogę tu przejść. Ej, co jestem zobowiązany zrobić?
Nie no, tam się nie da wejść. No gdzie? Tędy nie. Nich nie ma takiej opcji w ogóle. Hmm. Skoro i tak jest sporo tu tego. Znacznik mapy pozwala zobaczyć na mapie więcej obiektów. Iskrzący płomień. Stworzenie duch więzi odnawia jedną komórkę życia. Zwiększa siłę duchowego płomienia. Chyba to podoba mi się iście w atak. Po prostu to jest ok. Ej, ale na serio, nie wiem, gdzie ja jestem zobowiązany pójść. Chyba że wiem. Tam chciałbym pójść, bo tam się da w łatwy sposób dostać. Ja pierdzielę. Pyk. Pyk. Hmm. O! Super. Duch Ano, który tutaj zginął, był silny i odważny. Słuchaj jego głosu, gdyż jemu udało się skupić nasze światło. Jednak będę czytał te dialogi, ale takim ładnym głosem, a nie takie... Ale tylko przy takich mniej istotnych rzeczach, jak tutaj. Zdobywać umiejętności naładowania płomienia, przytrzymaj i... Aha, dobra. O. No i to jest zabawa. I pewnie tu... O, tak, dokładnie. Hmm. Przy cutscenkach nie będę tego robił, bo uważam, że to nie jest dobry pomysł robić to przy cutscenkach.
Nie. Jak to się robi? Nie bardzo rozumiem. Pomoc i ustawienia. Sterowanie. Klawiatura. A, bo ja chyba muszę mieć naładowany. Dobra. Chyba czaję, jak to działa. Muszę mieć energię, bo tutaj nie mam kulek energii. Tak pewnie to działa. Także muszę zdobyć kulkę energii. Takowa tam się znajduje. Łup, łup, łup. Tak. Muszę mieć kulkę energii chyba. Z tego, co tu widzę. O. Upgrade w atak był bardzo dobry. Lubię bić wszystko na hita. Pyk. Prawie na hita, ale wiecie, o co chodzi. Lubię bić wszystko szybko. Po prostu. No dawaj, dawaj, dawaj. Albo dobra. A, bo my wyszliśmy tutaj, dobra. A ja bym się wrócił. Czemu nie? Ale w ogóle ja się tak stęskniłem za tą grą, za muzyką w tej grze. To jest po prostu wow. W ogóle fakt, że tu niby byłem, zgubiłem się, a w tej grze tak łatwo się odnaleźć. W sensie wiecie, o co chodzi. Ja nie wiedziałem, gdzie mam pójść. A wystarczy, że trochę po prostu pochodziłem i znalazłem się tam, gdzie być powinienem. Więc to jest spoko, że tu nie jest czegoś takiego, nie ma takiego bullshitu, że to zgubisz się i huk ci w dupę. Bo gra intuicyjnie, nawet jak się zgubisz, to intuicyjnie cię doprowadzi, mam wrażenie. W sensie jest intuicyjna pod względem mappingu. W sensie wiecie, jeśli pierwsza intuicyjna droga, jeśli już jakimś cudem nie zadziała, to już druga na pewno. W takim sensie o to mi chodzi z tą intuicją. Super.
Muszę się nauczyć walczyć będąc na ścianie, bo to jest bardzo dobra umiejętność mechaniczna. Utrzymywanie się na ścianach. Generalnie. O, w sumie mogę skorzystać. Zwiększa zasięg działania płomieni, zadawane obrażenia. To jest spoko, bo to się leczy. Więc to wezmę na początku. Pyk. No i zarąbiliście, nie? Sieć. Po prostu sieć. O nie, najgorzej. <laughs> Tak, widziałem. Widziałem kokon. Widziałem kokonę. A, dobra, to warto wiedzieć. Kokonę. O nie! Mhm. Jakie nieładnie, no. A miałem tej serii nie montować i mam nadzieję, że nie będę musiał. Z powodu tego miejsca. Bo wolałbym tego nie montować, bo uważam, że montowane odcinki są mech z tak klimatycznej. Tak klimatycznej gry, jaką jest Ori. Jest bardzo klimatyczna moim zdaniem i brzydko psuć sobie cięciami klimat, jaki daje między innymi muzyka, jak i ogólnie w ogóle bawienie się światłem tutaj przez twórców. Jestem fanem bawienia się światłem tutaj, jakie zrobili twórcy. Wiem, ja się stąd idę, bo mnie się nie podoba fakt, jak tu się wszystko działa. Tam też było chyba takie przejście, nie? No. To zobaczymy, czy tam się da.
To drzewo w ogóle jest takie majestatyczne. Jest ta studnia. Ona przypadkiem nie odnawia życia? Nie, zapisuję. A, no. Odnawia życie, więc super. No i super. O, mówiłem, że tutaj jest coś takiego też. Dolina wiatru. Nie! Nie, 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 spierdzielaj. Małpy to są easy. Ej, ale za niego dużo punktów jest chociaż. Najgorzej! Kolce! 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 Ośle! <laughs> Kolce! Pyk. Ta małpa tyle nie daje. Tak. No i po nim generalnie. Tak. Board zdech! Board być słaby, bo board zdechnąć. <laughs> Board być słaby, bo board zdechnąć. Tak dokładnie. Tak to działa. Nie, najgorzej. Pyk, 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 pyk. Najgorsze są golde. Wszystko się boisz zrobić, bo golde. A, super. Najgorsze tylko jest tutaj to, że gram w trybie pełnoekranowym, więc. Nie, tu nie.
Więc sprawdzanie po prostu czasu nagrywania sprawia, że albo tracicie przez chwilę dźwięk gry, co mi się nie bardzo podoba, albo muszę sam sobie po prostu pilnować tego, co nie jest fajne. To nie, bo psuję co... O, ale czyli da się to... Nie, najważniejsze, najbardziej mnie ciekawi to, że da się tam łatwo teraz już dostać poprzez sprawienie, by ta małpa tam skoczyła. Rozumiem. Pyk. Bierzemy to tu. Pyk. No i super, nie? Chodź tu, ptaszku. No i po ptaszku. Bord martwy to bord dobry. <laughs> Pyk. Ja se tu zapiszę. Dodam se to. A żaba martwa to też bardzo dobra żaba. O nie! Kolce złe. Nie, no i go... Głupie golce! Pyk, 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 pyk. Nie. Pyk, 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 pyk. Pyk. Wiem. Znaczy chyba wiem, jak to zrobić. O nie, to muszę koniecznie stąd. 2, 3, 4. To jest trudne, o dziwo. Ty musisz się tam wyrobić, bo tam widzicie tu, o, tu jest taki, tak powiem, no, krawek. I ty nie możesz, musisz dostać do tego krawka wyżej. To o dziwo jest trudniejsze, niż się zdaje.
Ja pierdzielę. Pyk, pyk, pyk. Nie no. To jest trudniejsze na serio, niż się wydaje. Szczególnie, że jeszcze te kolce. Ty musisz wyczuć, czy możesz wejść, czy nie. Pyk. O matko. O, jakie to trudne. Jest okropne. Jak to... O nie. Jestem cicho i nie daję rady. To już jest źle, uwierzcie mi na słowo. Jak ja, nie mówiąc nic, mam z czymś problem. Mówiąc, to ja nigdy nie robię nic dobrze. Nie ma ciula, żebym ja mówiąc... Pyk. Ja pierdzielę! Nie wiem, ja... Mnie nie stać na nic, no. Pyk. No i po żabie. Szkoda, że nie mogę ze checkpointa tu zrobić, to bym nie musiał tej żaby za każdym rypanym razem bić. Znaczy mogę, musiałbym mieć punkt. Nie wiem skąd. Ale bym musiał.
Jestem zdenerwowany. Pyk. W sensie jestem zdenerwowany na tą grę, a zarazem nie wkurwia mnie to. To jest najciekawsze. Irytuje, ale nie wkurwia. Nie jest takie, że mam dość tej gry, tylko nawet mnie to nie boli, że mnie to denerwuje. To jest dziwne, ale Pyk. Za bardzo szedłem w górę. Pyk, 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 pyk. Postęp robię. Ale nie, jeśli mi się nie będzie udawało, to ten malutki kawałek zrobię, kiedy was nie będzie. Poza nagraniem, ok? Tak sądzę. W sensie wejdę tam na górę, bo to będzie długie i będę to robił na Discordzie prawdopodobnie. Myślę, że już wystarczająco czasu tu wysiedziałem. Nie chcę też przedłużać za bardzo. Wrócę się delikatnie. Powalczę z nimi w sumie, bo exp i tak dalej. Albo nie powalczę, bo umrę. Zaraz. Przepraszam. Małe niestety wbicie na pokój. Drobne, ale to drobne. Pyk. Wracamy się do studii. Studii, tak, studii. Nie, nie byłem nigdy na studiach, tak, wracamy się do studni. Wracamy się do studni i zapisujemy.
Ja byłem Archi i mi się bardzo znowu dobrze grało. To jest właśnie fajne, że ja nie nagrywam tego Ori nie wiadomo jak dużo. Powoli, pomału i to jest spoko. I gra jest cudowna, dzięki temu jeszcze bardziej. Trzymajcie się do następnego bio. Ja nie zrobiłem. W sensie zrobiłem coś, zdobyłem nową umiejętność, więc jest dobrze. Dziękuję, to ja byłem sobą czy coś. Ja byłem ja, wy byliście wy. <laughs> XD, to jest najpiękniejsza.